Witam Was, kochani, serdecznie. Cóż, przyszedł czas na pierwszą liczbę mistrzowską, liczbę jedenaście, numerologiczną jedenastkę. Obliczamy numerologię, podstawy numerologii, czyli podstawę obliczamy, dodając cyfry daty urodzenia i jeżeli wyjdzie nam na przykład dwadzieścia sześć, to sumujemy i to jest wtedy ósemka, tak? Ale jeżeli wyjdzie nam jedenaście, to są dwie szkoły. Jedna z nich to nie sumujemy, odczytujemy jako liczbę mistrzowską. Druga to odczytujemy jako liczbę mistrzowską jedenaście oraz jako dwójkę, jako numerologiczną dwójkę. Ja pod tym filmem wstawię link do filmu o numerologicznej dwójce z mojego kanału, więc jak ktoś chce, proszę bardzo. Można posłuchać również numero-, charakterystykę numerologicznej <laughs> dwójki. Moi kochani, dziękuję za subskrypcję oczywiście, komentarze, łapki w górę. Zapraszam. Moi kochani, w numerologii, gdy mamy do czynienia z powtarzającymi się liczbami, jak już wcześniej mówiłam, dwucyfrowymi, na przykład tak jak teraz omawiana jedenastka, mówimy o liczbach mistrzowskich. Są to liczby znacznie wyżej, wyż, zna, znacznie wyższej wibracji i określają one osoby posiadające jakby wyższe cele życiowe, tak? Tylko moi drodzy, ci, którzy nie mają, nie są liczbami mistrzowskimi, proszę zaraz tutaj nie mieć pretensji, po prostu tak jest określane w numerologii. Ja tak y, jestem nauczona, prawda? I tak też opisuję. Moi drodzy, to przejdźmy może do sedna. Liczba mistrzowska oznacza, że jesteś tutaj, aby ostatecznie zapanować nad swoim życiem lub jego konkretną sferą. Wskazuje, że czekają cię pewne szczególne doświadczenia, których intensywność zwykle wykracza poza doznania innych ludzi. Czyli, słuchajcie, czyli ciężej, tak? Jakby nie było, można to tak odczytać. Czyli liczby mistrzowskie są w stanie unieść większy ciężar niż liczby, które nie są mistrzowskimi. Co nie znaczy, że mają lepiej od tamtych, tak? No jak większy ciężar, no to i też trudniej, tak? Jedenastka charakteryzuje się wyjątkowo rozwiniętą intuicją oraz takim duchowym zrozumieniem. Posiada wręcz nadprzyrodzone zdolności, no, które objawiają się na różne sposoby, kochani, czyli zwiększoną wrażliwość, także empatię, taką naturalną, można powiedzieć, inteligencję. Liczba mistrzowska jedenaście jest symbolem ogromnej mocy, zarówno psychicznej, jak i fizycznej. Ponadto jest to pierwsza ze wszystkich liczb mistrzowskich, tak? Można powiedzieć, że jest ona ich fundamentem, tak?
Tak można, moi drodzy, powiedzieć o naszych jedenastkach. Jest uważana za starą duszę, nie tylko ze względu na swoje tam wyjątkowe predyspozycje, ekstremalną zdolność do empatii. Nawet młoda jedenastka może odznaczać się mądrością przypisywaną zwykle ludziom starszym, tak? Człowiek, którego liczbą jest jedenastka, doskonale rozumie innych i potrafi wyczuć wiele z tego, co dzieje się we wnętrzu, we wnętrzu spotykanych osób. Dzięki temu numerologiczna jedenastka jest w stanie pomagać innym, nawet jeśli nie zostanie o to poproszona. Ona po prostu wie, co należy zrobić, tak? Jeżeli jesteś, drogi słuchaczu czy słuchaczko, jedenastką, z pewnością charakteryzuje cię wysoka duchowa świadomość. Najprawdopodobniej jesteś charyzmatycznym wizjonerem, który inspiruje ludzi z najbliższego otoczenia. Uwielbiasz medytować, kontemplować przeróżne zagadnienia, szczególnie te duchowe. Lecz polegasz raczej na wierze niż na logice. I tutaj może być też taki mały haczyk. Słuchajcie, bo największym niebezpieczeństwem dla liczby jedenaście jest konieczność stałej koncentracji na, kon- na, na konkretnym celu. Jedenastka nie może się rozpraszać, ponieważ to grozi poważnymi zaburzeniami emocjonalnymi, głównie obezwładniającym strachem i takimi, można powiedzieć, nawet działaniami autodestrukcyjnymi. Numerologiczna jedenastka to osoba no, posiadająca zdolności prorocze, powiedziałabym nawet. Może z powodzeniem pracować z wahadłem, tarotem i innymi takimi narzędziami zwanymi wróżbiarskimi, tak? <laughs> Jedenastka potrafi przewidzieć nieszczęścia lub wypadki. Nigdy nie powinna lekceważyć swojej intuicji i wewnętrznego głosu. Jest to liczba inspiracji i oświecenia w końcu, tak? Jej podstawową misją jest pomaganie innym. Ludzie spod tej, spod tej numerologicznej jedenastki chcą pokazać wszystkim jasną stronę życia. Są więc niczym taka świeca lub latarnia. A wskazuje bowiem, wskazują bowiem, słuchajcie, innym właściwą ścieżkę prowadzącą do bezpiecznego miejsca. Człowiek o wibracji jedenaście ma zazwyczaj ogromne marzenia, naprawdę, które mogą wydawać się nieosiągalne. Posiada umysł wypełniony pomysłami i nietuzinkowymi takimi koncepcjami. Jest przy tym dość niecierpliwy w działaniu. Więc, kochani, szybko może się zniechęcać. Powinien dążyć do utrzymania takiego wewnętrznego spokoju i starać się właściwie oceniać swoje emocje. A co jeżeli chodzi o miłość? No, kochani, numerologiczna jedenastka jest lojalna i namiętna.
To osoba, która kocha łagodnie. Uwielbia taką powolną grę wstępną i płomienny romans. Taki, o jakim często, wiecie, można przeczytać w książkach lub zobaczyć w jakimś filmie czy serialu, tak? Jedenastka wkłada w swój związek całą energię i stara się zrozumieć potrzeby partnera, partnera lub partnerki. Moi kochani, z całą pewnością nie jest to, tak, nie jest to, można powiedzieć, rodzaj osoby, która szybko się angażuje. Jeśli chodzi o związki miłosne, numerologiczna jedenastka posuwa się naprzód powoli i z rozsądkiem. Stara się jak najlepiej poznać potencjalnego partnera lub partnerkę, zbierając jak najwięcej informacji. No, co ciekawe, nie oznacza to, że jedenastka unika krótkoterminowych związków, czy wręcz przygód na jedną noc. Mimo głęboko uduchowionej natury jest chętna do podjęcia erotycznej gry. No, pod warunkiem jednak, że nikt przy tym nie ucierpi. Takie porady, które wypisałam sobie z różnych źródeł oraz dzięki też Ani Panyło, która świetnie wykłada, świetne warsztaty robi o numerologii, to komplement ma dla jedenastki o wiele większą wartość niż fizyczny prezent. Nawet jeśli ten prezent jest drogi. Jedenastka jest bardzo kreatywna w sprawach łóżkowych i zawsze może zaskoczyć partnera lub partnerkę, <laughs> kochani. Może sprawiać wrażenie osoby niedopasowanej do społeczeństwa, ale w rzeczywistości jest dokładnie odwrotnie. Jeżeli chodzi o finanse, moi drodzy, jedenastka chętnie pomaga innym. Dosłownie dla każdego zrobi no niemal wszystko. Często no, ze szkodą dla samej siebie. Instynktownie stawia potrzeby innych przed swoimi i nie oczekuje w zamian nagrody. Jest to zaleta w ujęciu takim duchowym, tak? Ale jednocześnie wielka wada z punktu widzenia finansów. Nie oszukujmy się, moi drodzy. Numerologiczna jedenastka często nie jest bowiem wynagradzana za swoją pracę w taki odpowiedni sposób. Ludzie mogą ją bez trudu wykorzystywać. Tutaj muszą jedenasteczki, jedenastki, e, jedenasteczki, <laughs> mi się powiedziało fajnie. E, musicie, kochani, e, zwrócić na to też uwagę, tak, że niekoniecznie chęć tego, że chcemy komuś pomóc, ale w zamian za to, za naszą pracę przy tej pomocy, żeby ten ktoś nam, wiecie, zapłacił. Nam, ja nie jestem jedenastka, ale ogólnie <laughs> mówię, to nie zawsze jest egoizm, czy wykorzystywanie, czy pazerność. Musicie troszeczkę bardziej zacząć się cenić w pewnych dziedzinach życia, tak? No bo Jeżeli chcecie pomóc starszej pani przejść przez ulicę, czy ponieść jej zakupy tam, czy przywieźć jej nawet zakupy, no to nie bierzcie za to pieniędzy, tak, za tą waszą pomoc, tak, bo to już trochę by była przesada. Ale w innych aspektach życia zwróćcie na to uwagę. Można powiedzieć, że pieniądze tak by przepływają wam między palcami. Nawet jeśli dobrze zarabiacie. Najprawdopodobniej udzielacie się charytatywnie i wspieracie każdego potrzebującego. W efekcie macie troszeczkę trudności czasami z odłożeniem czegoś dla siebie. Często żyjecie na takim dość, można powiedzieć, może to za dużo powiedziane, ale nic innego mi nie przychodzi do głowy, skromnym poziomie, tak? Co niektórzy. Co ciekawe, jedenastka jest naprawdę świetnym finansistą. Potrafi zarobić sporo pieniędzy. Pomnażanie majątku przychodzi jej z łatwością, co wydaje się troszeczkę takie paradoksalne, tak? Jeśli tylko nauczy się yy, trzymać przy sobie te pieniądze, tak? Może być usatysfakcjonowana stajem, stanem swojego posiadania. Takie porady, jeżeli chodzi o finanse, czyli dotyczące finansów, to nie wszystko, co się posiada, trzeba oddawać innym, kochani. Dla siebie również można coś zostawić. Rozsądne inwestowanie jest taką podstawą dobrobytu, tak? W chwilach niepewności jedenastka może, a w sumie nawet powinna, kierować się swoją niezawodną intuicją. Jeżeli chodzi, kochani, o pracę. Numerologiczka, numerologiczna jedenastka uwielbia pracę, szczególnie związaną z finansami. Istnieje więc duże prawdopodobieństwo, że będzie prowadzić własny biznes, inwestować na giełdzie lub zajmie się jakimś doradztwem finansowym. Jedenastka postrzega pieniądze jako synonim radości oraz sposób na zapewnienie sobie i innym dobrego życia. Moi kochani, wiele numerologicznych jedenastek to przedsiębiorcy, którzy nie cierpią pracować pod dominacją innej osoby lub firmy nawet, tak? Wolą podejmować decyzje samodzielnie i zawsze stawiają na wolność. Pragnienie swobody odbija się zresztą we wszystkich sferach życiowych, kochani, nie tylko w pracy. Ze względu na wysoką wrażliwość, szybkość reakcji i siłę przebicia każda osoba o wibracji jedenaście może z powodzeniem poświęcić się sztuce. No, wielu malarzy, fotografów, projektantów czy pisarzy, nawet muzyków to jedenastki. Nie da się ukryć też, że numerologiczna jedenastka ma ogromną przewagę w szeroko takiej pojętej branży kreatywnej. Słuchajcie, prowadząc własny biznes też trzeba być kreatywnym, tak? Jeżeli nawet prowadzicie działalność jednoosobową, no, no trzeba, trzeba być też kreatywnym. Ale nie tylko jest niezwykle zaangażowana w swoją pracę, ale też poszukuje głębszego sensu w życiu. To taka idealna droga dla artysty, można powiedzieć. Takie porady, moi kochani, dotyczące pracy to jedenastka może pracować ile tylko zechce. Powinna jednak pamiętać o tym, by się nie przepracować. Jej ambicje mogą okazać się niezwykle wyczerpujące. Wrodzona zdolność do zajmowania się kilkoma czynnościami jednocześnie pomaga w zasadzie w wielu zawodowych sytuacjach, tak? Przed jedenastką praktycznie każda ścieżka kariery stoi otworem. A co <coughs> powiemy na jedenastka, liczba mistrzowska, stara dusza? Słowa takie kluczowe to duchowość, oświecenie, medytacja i inspiracja. Podstawowym symbolem dla jedenastki to jest strzałka skierowana ku górze. Działalnością, jak już wcześniej powiedziałam, no, pomaganie innym. Zobowiązania karmiczne to poszukiwanie prawdy, także tej duchowej, tak? Osobiste wyzwanie to dążenie do równowagi i dbałości o własne dobro. Powiązanie z astrologią to jedenastka ma w znakach zodiaku takich jak waga i wodnik. Natomiast powiązanie z tarotem to sprawiedliwość. Ciało niebieskie, uwaga, drogie jedenastki, to księżyc. Kamień, opal, szafir, natomiast metal to platyna, srebro. Moi kochani, wymienię też cechy pozytywne i negatywne, tylko tak jak już w każdym odcinku z tej serii powtarzam, jedna jedenastka, jedna osoba jedenastka nie będzie posiadała wszystkich tych cech pozytywnych całych i wszystkich tych cech negatywnych, tak? Dobrze, cechy pozytywne to najsilniejsza intuicja ze wszystkich liczb. Taka najsilniejsza może być, charyzmatyczna, dynamiczna, taka uzdolniona, silna psychicznie, ambitna i zawsze posiada konkretny cel. Cechy negatywne to niespokojna, nieśmiała, zestresowana, skonfliktowana, rozproszona. Jak już wcześniej spojrzałam, spo, spo, yy, wspomniałam, przepraszam, autodestrukcyjna, czyli jeśli zabraknie jej celu w życiu, no staje się autodestrukcyjna, tak. <clears throat> Ma też różnorodne fobie, ale takie sławne jedenasteczki, które sobie wypisałam, no jest ich dużo, tak? Ale Wolfgang Amadeusz Mozart, Jennifer Aniston. Jeżeli coś źle wymawiam w nazwiskach, to wybaczcie, ale języczna to ja nie jestem taka. <laughs> Michael Jordan, <clears throat> Paris Hilton, zobaczcie, Michelle Obama. Ostatnio oglądałam dokument o niej, jak była w trasie promującej swoją książkę. Świetna, świetna kobieta, świetna, uduchowiona taka kobieta. Polecam. Ale i również Barack Obama. Zobaczcie, Barack Obama jedenastka i Michelle Obama jedenastka.
No, nic więcej nie dodam, ani nie ujmę, nie będę komentować. Również Kim Basinger, <clears throat> przepraszam, i wielu, wielu innych. Melania Trump też, Melania Trump, teraz właśnie przypomniało mi się, jak też właśnie wyszukiwałam, Melania Trump. Także wielu jeszcze innych, tak? Jako droga życia, numerologiczna jedenastka ma skłonność do życia w skrajnościach. Zresztą powiem Wam, że wszystkie te liczby mistrzowskie muszą uważać, bo popadają bardzo często ze skrajności w skrajność, tak? A jednocześnie przez cały czas stara się osiągnąć równowagę pomiędzy tym, co w jej życiu racjonalne, a tym, co wydaje się irracjonalne, tak? Poświęca się więc najczęściej badaniu duchowości, religii czy sztuki. Zdarza się, że jej życie jest niezwykle chaotyczne, zdarza się, tak? To niezwykle awangardowa osobowość. Staje się wspaniałym mistykiem lub artystą. Jej wizjonerskie podejście do wielu spraw czyni z niej człowieka takiego wyjątkowego. Cokolwiek będzie robić, z pewnością wyróżni się z tłumu i zostanie zauważona. Wiele spośród jedenastek, kochani, to osoby, które w pewnym momencie swojego życia doświadczają jakiegoś traumatycznego przeżycia. W efekcie zaczynają jeszcze bardziej zgłębiać własną duchowość i często odnajdują to, czego innym ludziom nie jest dane poznać, albo inni ludzie go nie, nie zauważają, tak? Ale nie da się ukryć, że numerologiczna jedenastka zazwyczaj ma w swoim wnętrzu tak sporo bagażu emocjonalnego. Jest przy tym surowym krytykiem własnej osoby. W jej umyśle nieustannie toczy się walka. Jedenastka potrzebuje wielu lat, aby pozbyć się wszystkich nękających ją problemów i ostatecznie osiągnąć oświecenie, tak. Jedenastka jako, moi drodzy, liczba osobowości to niesamowite szczęście oraz nieprzeciętny intelekt. No tak pokrótce można opisać człowieka właśnie yy, jedenastkę, tak? Yy, I w dodatku dysponują bardzo mocno rozwiniętą intuicją, co już wspomniałam, tak? Wysokie wibracje. Natomiast jeżeli yy, jest to liczba duszy, to jest sprawiedliwa, jest cnotliwa, poszukuje prawdy, jest gotowa na wszystko, na wszystko dosłownie. Chce nauczyć się też wszystkiego, co tylko możliwe, by z czasem samodzielnie nauczać innych, tak? Taki nauczyciel, można powiedzieć. Ale niestety życiowa ścieżka jedenastki jest często trudna, pełna pułapek i rozczarowań. Co gorsza, często okazuje się, że nawet najwspanialszy guru ciągle jest tylko człowiekiem i może się mylić, jak każdy, prawda? Kiedy numerologiczna jedenastka uświadomi to sobie, no będzie musiała wykazać się nie lada samozaparciem, by nie zwątpić we własną ścieżkę, tak? Celem życia, no.
Jest to osoba, tak jak już wspomniałam, o silnej intuicji, przez co często czuje się odizolowana też od społeczeństwa. Natomiast no, naprawdę nie ma znaczenia, jakiej pracy się podejmie jedenastka, tak? Ofiarność i gotowość do niesienia pomocy to takie powszechne znane, powszechnie, przepraszam, znane cechy charakteru osoby, której liczbą ekspresji jest na przykład jedenastka, tak? Także moi kochani, moje kochane jedenasteczki, nie popadamy ze skrajności w skrajność. Nie dajemy się wykorzystać, zresztą to chyba mówimy, to trzeba po prostu chyba mówić nawet ogólnie do, do nas wszystkich, prawda? Bycie osobą taką uduchowioną nie oznacza, że wiecie, rozdamy cały swój majątek i będziemy, prawda, chodzić w jednych, przepraszam za wyrażenie kolokwialne, skarpetkach i jest okej. Nie, moi drodzy, ponieważ w tych czasach, myślę, że w poprzednich też, ale ogólnie w tych czasach chyba zwiększyła się liczba ludzi, którzy wykorzystują takie osoby jak jedenastki, czy też numerologiczną dziewiątkę, która też tak ma taką drogę troszeczkę taką intuicyjną, duchowioną, która też pomaga, lubi pomagać innym osobom. Musimy na to wszyscy zresztą uważać. Dziękuję, kochani, za wysłuchanie tego jakże krótkiego w sumie odcinka o numerologicznej jedenastce. I cóż, do usłyszenia wkrótce.